Nie żyje generał Waldemar Skrzypczak. Miał 69 lat. W poniedziałkowe popołudnie media obiegła wiadomość o śmierci generała Waldemara Skrzypczaka. Przez blisko 2 lata był podsekretarzem stanu do spraw uzbrojenia i modernizacji w Ministerstwie Obrony Narodowej. Ponadto dowodził na misjach pokojowych w Iraku. Miał 69 lat. Generał Skrzypczak służbę zawodową rozpoczął w połowie lat 70. XX wieku. Przez dekady piął się po szczeblach w polskim wojsku, aż w końcu został generałem. W 2005 roku był dowódcą wielonarodowej dywizji w ramach czwartej zmiany w Iraku. W latach natomiast 2006 do 2009 był dowódcą wojsk lądowych. W poniedziałek poinformowano o jego śmierci. Generał Waldemar Skrzypczak nie żyje. W ostatnich latach pełnił rolę eksperta. W ostatnich latach generał Skrzypczak pełnił rolę eksperta ds. Militarnych. Często pojawiał się w telewizji. Komentował wydarzenia związane z wojną na Ukrainie czy kwestie dotyczące zbrojenia Polski. 21 lipca w mediach pojawiły się informacje o jego śmierci. Generał miał 69 lat. Na ten moment nie wiadomo, co było przyczyną zgonu. Dotarła do nas smutna informacja o śmierci generała Waldemara Skrzypczaka. To ogromna strata dla bliskich i dla naszej rodziny wojskowej. Profesjonalizm, oddanie ojczyźnie, patriotyzm. Te słowa przychodzą na myśl, gdy wspominamy pana generała. Dziękuję za tysiące wyszkolonych żołnierzy, za dowodzenie nimi w kraju i na misjach.
Za doświadczenie, którym do końca pan generał dzielił się z młodym pokoleniem. Dziś nasze myśli i modlitwy są z pogrążona w żałobie rodziną. Oficjalnie potwierdził minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz.